Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale i wiem, że dzisiaj jest troszkę dziwnie, ale to taki wyjątek, słuchajcie. Na pewno filmy z Battlefielda na tym nie ucierpią, bo graliśmy wczoraj w PT. PT to jest tak zwany Playable Teaser, czyli demówka interaktywna horroru, pseudo-horroru Silent Hills, który będzie niedługo wychodziło na PlayStation 4 między innymi. Graliśmy na live'ie i słuchajcie, gra jest przekozacka, naprawdę. Także jeśli macie PlayStation 4, to polecam, żeby ją sobie wypróbować.
Co, wchodzimy?
Ja przeszedłem całe demo, co jest wyczynem nie lada naprawdę, bo ciężko momentami się połapać w tej grze.
Wchodzimy? Misiaki? Czekajcie.
Ale teraz słuchajcie, chciałem was jeszcze tylko przeprosić za jakość, bo jest to zgrywane bezpośrednio z hitboxa, a tam wiecie, różnie to bywa, ale pomyślałem, że warto coś takiego wam pokazać, bo gierka naprawdę zasługuje na uwagę i jest to pewnie dla was jakieś urozmaicenie, bojąca się Kromka, coś nowego, także trzymajcie się i do usłyszenia w następnych materiałach. Pa, pa!
Kur! Nie, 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 słuchajcie, nie. Nie. <laughs> O matko! Kurwa. Symulator zapierdalania po korytarzu. Co mam tu zrobić? Co mam sikać? O co chodzi? O fu! O fu! Jezus Maria! Widzicie to? Dobra, zadziałało. Okej.
Kurwa, czemu coś mi za mną idzie?
Don't touch that dial now. We're just getting started. Retrieved the rifle and shot his wife as she was cleaning up the kitchen. You can't trust the tap water.
<laughs> O kurde. Huh, dobra. Dobra. No Bartas.
No to dawaj od nowa. Wszystko to, co miałeś patrzeć, patrz jeszcze raz.
Ale tego już nie ma, na co miałem patrzeć. O kurwa mać.
Jak to nie?
Dobra, jest, raz. Huh.
Bierz gra w BF-a?
To jest.
O kur...
O, <laughs> chyba się naprawiło.
Lipa, że opóźnienie.
Ale co tutaj było takiego? Kwiat. Kwiat już był.
Nie, babka.
Ach, babka.
Rozwaliłem słuchawki.
Tak.
Serio?
Tak. Czekajcie, kurwa.
Ale Jacka czy pękły?
Czekaj, bo nie wiem, czy nie rozjebałem słuchawek, kurwa.
<laughs> Debil. Ja prawie pada opuściłem, jak to miałem.
Masakra. Ale ta gra nie jest taka.
Ale co?
Alan z tapczanu spadł.
Nie, serio, zepsułem <laughs> słuchawki.
Co? Spodziewałem się, że coś tam wyskoczy.
Torba mi gada.
To tylko komornik. Dobra, to jeszcze raz się na to wszystko patrzę.
Watch out. The gap in the door.
O, z tą torbą to nie wiedziałem.
Co to za torba jest?
The only me is me.
Tam jest pewnie kurczak z KFC.
After neighbors called 911, found the father in his car listening to the radio. Several days before the murders, look behind you.
Czekaj, jeszcze mi nie działa.
O kurde!
Co teraz?
Jezus Maria!
Co?
Ja pierdolę. Oglądaj.
Wyskoczyła ci znowu?
Bo mi zadziałało znowu.
O kurwa!
Jest?
Tak, tak.
No, dobra, czyli przeszedłeś.
Jest.
No, przeszedłeś.
Jest. Ja pierdolę.
X było <laughs> trzeba wcisnąć.
Ale ja mam tu dalej w to grać? Mam to iść?
Tak, wejdź do drzwi i spójrz na ten napis na drzwiach.
Cicho, bo mi się dziecko drze. Cicho, kurwa, cicho.
I teraz, jak chcesz, to wiedź TS-a już, bo teraz powinieneś dawać radę.
Nie, po prostu nie mów, no nie, nic. Możesz być.
No dobra.
O kur... O! Mam jej serdecznie dość. O kurwa. O kurwa. Jezus Maria.
After killing his family, the father hung.
Co on jest w piekarniku czy w lodówce to dziecko? Ja pierniczę, co za chora gra. Pierdolę, idę, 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 idź dalej, idź dalej, idź dalej.
O, no to ciekawie. Zaraz będzie fajnie.
Cicho bądź. Jaka posrana gra. Jaka posrana gra. O kurde. Ja pierdolę, jak on zapierdala. O kurde. Przepraszam za przekleństwo jeszcze raz, naprawdę. Gdzie ja mam tu biec? O Jezus Maria, o co tu chodzi? Jezu, jaka po... Ja już wiem, dlaczego Japończycy są tak pieprznięci. O kurwa. O. O.
204863. 204863. 204863. 204863.
Patrzcie, ej, patrzcie. Hello? Liza? Liza? Hello? Liza? O ja pie... O Jezu! O ja pierdolę. O ja... O ja pierdolę. O ja pierdolę. O! Liza, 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 easy. Easy, Liza, easy. Oh fucking... Tu cię gdzieś słyszę. O kur... O kurwa mać.